Witam. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak istotne jest posiadanie akumulatora z korkami. Tutaj mamy rozładowanego banera wykonanego w technologii E F B o pojemności sześćdziesiąt pięć amperogodzin. Był on w użytkowaniu około jednego roku. Klient przez cały ten okres korzystał z systemu Start-Stop, jeździł na bardzo krótkich odcinkach w mieście. Pokażę Wam gęstość elektrolitu i ona wynosi gdzieś tak w granicach jeden dwadzieścia dwa grama na cent-, gramów na centymetr sześcienny. To jest, co ciekawe, proces już takiego samego wysycania już prowadzę ponad dwadzieścia pięć godzin. Teraz zobaczcie sobie, tutaj napięcie jest tak, ograniczyłem je na razie do szesnastu sześciu voltów. Ten akumulator jest bardzo zasiarczony. Ładowanie jeszcze może sporo potrwać. A teraz wyobraźmy sobie, gdyby ten akumulator nie miał korków. Zapewne ładowanie większość osób by dawno zakończyło, ja możliwe, że też. Szanowni Państwo, pamiętajmy, że akumulator to urządzenie, które nie ma nic wspólnego z perpetuum mobile. Jeżeli z akumulatora zabierzemy więcej energii niż damy, to po jakimś czasie ten akumulator będzie miał problemy. Pamiętajmy, że rozładowanie w dłuższym terminie prowadzi do siar-, do zasiarczania, do zasiarczenia akumulatora, co przekłada się później na problemy z ładowaniem. Tak, ja mu poświęciłem już wiele godzin, ale jeszcze wymaga ten akumulator wielu godzin ładowania. Tak więc tutaj mam korki, widzę, jak ładować, widzę, że akumulator jest sprawny, więc jestem tutaj też i wobec siebie uczciwy i uczciwy wobec, y, klienta, który reklamował ten akumulator. Dzięki za uwagę, pozdrawiam.